Czy myślenie spiskowe motywowane jest przez pragnienie bycia wyjątkowym? Chodzi o to, żeby przekazać pewną wiadomość bez wypowiadania jej wprost. Że ta osoba między innymi poszukuje realizacji jakiejś psychologicznej potrzeby. No w tym wypadku będzie to poczucie wyjątkowości. Jaki jest skuteczny sposób na zgaszenie zapału takiej osoby? To jest powiedzieć: widzę, co robisz, widzę, co robisz, widzę, co się dzieje.
Nazywam się Karol Trojanowski i martwi mnie stan świata. Na tym kanale głośno myślę nad tym, jak zachować zdobycze naszej cywilizacji. Zapraszam do oglądania.
Czy myślenie spiskowe motywowane jest przez pragnienie bycia wyjątkowym? Jest to jedna z teorii i efekt wpływu poczucia wyjątkowości zbadany został w artykule, który dzisiaj wezmę na tapet, ale najpierw pokażę, co mnie do tego zmotywowało. Pod dość krótkim, zdawkowym filmie Tomasza Rożka na kanale Nauka to Lubię, jak zwykle w tego typu przypadkach, pojawiło się dość sporo komentarzy, które w dość zawoalowany sposób próbują kwestionować coś. Właściwie na tym problem polega. Nie do końca wiadomo, co kwestionują i nie do końca wiadomo, jaka jest teza. Pokażę na przykładzie jednego komentarza, jak wiele mechanizmów możemy się doszukiwać i jak wiele mechanizmów może wpływać na to zjawisko. Mamy tutaj taki przykład. Oczywiście Tomasz Rożek wyjaśnia, na czym problem polega. 30-krotny wzrost zachorowań na krztusiec w Polsce bierze się nie skądinąd, jak ze spadającej wyszczepialności wśród dzieci i młodzieży. Ale tutaj mamy taki przykład. Pewna pani pisze: chciałabym zobaczyć statystyki, kto chorował, zaszczepieni czy nie zaszczepieni. Chciałabym też poznać statystyki ludzi napływowych z Ukrainy. I brawo za chęci. Natomiast podejrzewam, że przynajmniej część z tych statystyk można znaleźć i nie skończyć tylko na pragnieniu zobaczenia, ale faktycznie je obejrzeć. Problem w tym, że chyba nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby te statystyki zobaczyć. Chodzi o to, żeby przekazać pewną wiadomość bez wypowiadania jej wprost. Jaka to jest wiadomość? Możemy zacząć podejrzewać, czytając następne pochwalne komentarze, na przykład brawo za łączenie faktów. Ja w tym pierwszym komentarzu nie zauważyłem żadnego łączenia faktów. Tutaj zostało tylko zaznaczone, że ta pani chciałaby zobaczyć statystyki, a ktoś, kto ten komentarz pochwalił, doszukuje się w tym jakiegoś łączenia faktów. I to jest pewnego rodzaju komunikacja, którą mi się wydaje, że trzeba zrozumieć. Problem, który się tutaj pojawia, jest dość częsty i wygląda przeważnie podobnie. Mianowicie nie da się od tej osoby wyciągnąć, jaka jest teza, co się faktycznie dzieje, co faktycznie ma miejsce. Ta pani zaczyna później wymieniać jakieś poskładane w dość chaotyczny sposób liczby na temat składu diety, jak się zmieniała na przestrzeni lat, jak to rzekomo jemy więcej cukru niż kilkadziesiąt lat temu. Na co bym chciał zwrócić uwagę, że nie da się wyciągnąć od takiej osoby komunikatu, co ma według niej miejsce. Pojawiają się jacyś przyklaskujący, którzy nie zostali w jakiś bezpośredni sposób wywołani. Pani rzekomo podaje dane, natomiast wnioski miałyby, tak to rozumiem, w jakiś sposób wyskakiwać z tych danych na nas jakoś się nam narzucać, pod warunkiem, że jesteśmy inteligentni, myślący, niezależnie myślący, że włączyliśmy myślenie. No i teraz dlaczego ta informacja nie jest podana wprost? Dlaczego nie jest podane wprost, w co mam uwierzyć? Tylko jest pewna jakaś taka implikacja, na którą też reagują przyciągani magnesem ludzie o prawdopodobnie podobnych, zbieżnych przekonaniach. Natomiast nie do końca wiadomo, wokół czego oni się gromadzą. I ta niejednoznaczność ma, moim zdaniem, znaczenie strategiczne, bo to nie jest edukacja. Ta osoba nie próbuje poinformować pozostałych o stanie wiedzy, tylko, i teza w dzisiejszym odcinku będzie taka, że ta osoba między innymi poszukuje realizacji jakiejś psychologicznej potrzeby. No w tym wypadku będzie to poczucie wyjątkowości w związku z rzekomo posiadaną, elitarną, niepopularną, trudno dostępną wiedzą. No bo co tutaj się dzieje? No dlaczego nie można tak po prostu podać trudno dostępnej wiedzy, ponieważ jej wartość zmaleje. Ktoś może czuć, że napracował się zdobywając tę wiedzę, zatem nie może ona być dana za darmo. Pozostali, żeby potwierdzić swoją przynależność do grupy wiedzących, musi wykonać samodzielnie pracę i to jest też jeden z powodów, dlaczego ta informacja jest zawoalowana, ale też podawanie tego w taki sposób implikuje, że ta wiedza, którą posiadam, jest o jakiejś nieokreślonej głębi, a jeżeli jest o nieokreślonej głębi, no to ta głębia może być bardzo duża. Ale przejdźmy sobie do omawiania samego artykułu. To jest jeden z kilkunastu artykułów, które wziąłem ostatnio na warsztat w związku z tym zjawiskiem, którym się zainteresowałem. I to nie jest artykuł nowy, ale wezmę go jako przykład, który później będę rozwijał w następnych materiałach. Ten artykuł został napisany przez grupę badaczy z Francji oraz z Anglii. To są osoby związane z Uniwersytetem w Grenoble i Uniwersytetem w Kent. Artykuł ukazał się w 2017 w czasopiśmie Social Psychology. Według Google Scholar był on cytowany jak dotąd 274 razy. Ja nie mówię, czy to jest dużo, czy to jest mało. To jest liczba, która świadczy o tym, że artykuł został poważnie potraktowany i jest dostrzegany przez społeczność. No jest to wydawnictwo Open Access, czyli można sobie tego PDF-a ściągnąć i przeczytać. Poza tym w materiałach dodatkowych autorzy zamieścili kwestionariusze, które zostały użyte do wykonania badania, a same badania, zanim zostały wykonane, zostały zarejestrowane w bazie danych Open Science Foundation. Tytuł artykułu brzmi I Know Things They Don't Know, The Role of Need for Uniqueness in Belief in Conspiracy Theories, czyli wiem coś, czego oni nie wiedzą. Rola potrzeby wyjątkowości w wierzeniach spiskowych. Ten artykuł opisuje tak naprawdę cztery różne badania. Dwa z nich są badaniami korelacyjnymi, a dwa pozostałe są badaniami eksperymentalnymi. I zaraz opowiem, na czym polega różnica pomiędzy nimi. W pierwszym badaniu autorzy wysuwają hipotezę o powiązaniu. To jest powiązanie korelacyjne. Tutaj nie mierzą bezpośrednio przyczynowości, ale jest postulowany taki związek, bardzo prosty zresztą, wydający się właściwie oczywistym, pomiędzy stopniem wiary w teorie spiskowe, a subiektywnym przekonaniem o posiadaniu pewnych rzadkich i niepopularnych informacji. Zadanie składało się z dwóch części. Pierwszą było wypełnienie kwestionariusza, już wcześniej zdefiniowanego w poprzednich badaniach innych grup, mającego mierzyć ogólny poziom wiary w teorie spiskowe. I ten kwestionariusz, który składa się z 10 pytań, w nim znajdują się takie pytania o jakieś faktyczne zdarzenia historyczne, na przykład zamach na prezydenta Kennedy'ego. Taki kwestionariusz został wybrany po to, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo, że ludzie użyją jakichś faktycznych informacji, które mają na temat tych wydarzeń do odpowiedzi na zadane pytania. Następnie w drugiej części mierzono postrzeganą niedostępność, niepopularność informacji, z których skorzystali przy wypełnianiu poprzedniej części. Tam się też pojawiły na przykład pytania, czy informacje zostały zdobyte samodzielnie, czy informacje uzyskałem z innych źródeł. I tutaj też czytając ten artykuł można od razu zwrócić uwagę na to, jak się robi dobre artykuły w psychologii eksperymentalnej. Tu już zastosowano szereg różnych środków zaradczych mających przeciwdziałać przyszłym problemom z replikacją, czyli ta wspomniana już prerejestracja, ale także w jakich detalach, można zwrócić uwagę, jest opisana metoda. Tak naprawdę większość treści tego artykułu, który ma 43 strony, to jest opis tego, jak dane były zbierane, jak były porządkowane, co wzięto pod uwagę jako potencjalne źródła zaburzeń. No i też widać to, jak zbieranie samych danych jest jedynie małą częścią całej pracy, po której następuje żmudne i dość skomplikowane obrabianie statystyczne tych wyników. I dopiero kiedy ten wynik, na przykład korelacja, istotność statystyczna nam wyskoczy, i to jest odwołując się do tego, co mówiłem na początku, że osoba myśląca w kategoriach spiskowych mogłaby prezentować jakieś dane, mówić o nich w taki sposób, jakby z tych danych, bez analizy, po prostu po przeczytaniu samych liczb naocznie, obejrzeniu wykresów, że tam ta konkluzja już sama wyskakuje, że ona się nam narzuca i my wiemy, bzdura, jedyne, co z tych danych wyskakuje, to mogą być surowe liczby. To może być rozmiar efektu statystycznego, jaki mierzymy, i miara istotności statystycznej. To jest jedyne, co możemy wydobyć z tych danych. I ta część jest w nauce uprawianej przynajmniej tymi metodami statystycznymi. Oddziela się w sposób wyraźny to, co z danych zostało wyciągnięte, od spekulacji na temat znaczenia tych wyników. No i tutaj na przykład stwierdzono w tym pierwszym badaniu, co znaleziono. Po pierwsze, uczestnicy są w dużym stopniu przekonani, że sami zdobyli wiedzę, której użyli do odpowiedzi na te pytania. Oraz główny wniosek, im bardziej wierzyli w pewne rozmaite teorie spiskowe, tym bardziej byli przekonani o tym, że mają dostęp do pewnej trudno dostępnej, niepopularnej informacji o tychże teoriach. Czyli jeszcze raz, im bardziej ludzie wierzyli w teorie spiskowe, tym bardziej uważali, że posiadają trudno dostępną i nieznaną opinii publicznej wiedzę na ich temat. Znaleziono wysoką, jak na tę dziedzinę badań, korelację 0,46. To jest w porównaniu z typowym wynikiem, który jest około 0,2. Dla psychologii społecznej wartość dość wysoka. Według autorów to wspiera ich wyjściową hipotezę o tym, że posiadanie unikalnych informacji może sprawiać, że ludzie czują się wyjątkowi i w ten sposób jest ta potrzeba zaspokajana. Badanie drugie już w odróżnieniu od pierwszego w sposób bezpośredni mierzy ten stopień występowania potrzeby wyjątkowości. I tutaj użyto kwestionariusza, który ktoś wymyślił już wcześniej i on został sprawdzony w praktyce. To jest podkreślone, że ta potrzeba wyjątkowości, ona jest jednym z komponentów narcyzmu. To nie chodzi o zaburzenie osobowości, tylko o taką pewną stabilną cechę, w skład której wchodzi ten konstrukt potrzeby wyjątkowości. Dla celów eksploracyjnych, analiza eksploracyjna to jest taka, ona już nie była rejestrowana wcześniej. Analiza eksploracyjna to jest zbieramy dane i zobaczymy, jakie hipotezy można z nich wyciągnąć. Tutaj zostało zrobione przy okazji. Użyli innego kwestionariusza mierzącego tą potrzebę wyjątkowości. I tam się znajdują na przykład takie podkonstrukty jak brak zwracania uwagi na czyjeś reakcje i zachowania, albo istotne w kontekście tego badania chęć, aby nie zawsze przestrzegać zasad. To jest ta część eksploracyjna. Natomiast jeszcze raz, badanie drugie mierzy bezpośrednio potrzebę wyjątkowości oraz stopień wiary w teorie spiskowe. Tu z kolei mierzone to jest innym kwestionariuszem niż w badaniu pierwszym. I co się okazało? No oczywiście, że wyższa potrzeba wyjątkowości była związana z wyższym poziomem wiary w teorie spiskowe. Tu ta korelacja wyszła na poziomie 0,17. To wbrew pozorom nie jest mało. Taka typowa korelacja, jak już wcześniej mówiłem, dla psychologii społecznej to jest 0,2, 0,21. I jeszcze dodatkowo stwierdzono, że ta wyjątkowość jest zaspokajana typowo przez ekstremalne przekonania konspiracyjne, a nie na przykład przez ekstremalne odrzucanie teorii spiskowych. W tej analizie eksploracyjnej znaleziono, że takim konstruktem, który jest predyktorem wierzenia w teorie spiskowe, jest chęć nie zawsze podążania za zasadami. Czyli mamy dwa badania korelacyjne. W badaniach korelacyjnych badamy zależności pomiędzy dwiema zmiennymi. Badamy je w sposób statyczny, czyli wszyscy ludzie dostają te same pytania i Staramy się tak przeprowadzić badanie, żeby nie wprowadzić w jakiś niekontrolowany sposób zmian w odpowiedziach, czyli nie wpływać na odpowiedzi, a jeżeli takie czynniki mogłyby się zdarzyć, nie potrafilibyśmy z jakichś względów temu zapobiec, to stosuje się techniki losowania kolejności pytań, bądź też jeżeli się podejrzewa, że jakieś cechy warunku eksperymentalnego mogą na to wpływać, to w sposób losowy przydziela się uczestników do różnych warunków eksperymentalnych, z których niektóre zawierają daną zmienną lub nie zawierają, lub zawierają w różnym stopniu. Natomiast nie ma bezpośrednio badanej przyczynowości, natomiast jak najbardziej wysuwa się hipotezy na temat tego, w którą stronę ta przyczynowość zachodzi. No tutaj hipoteza taka robocza jest, że ta potrzeba wyjątkowości, ona no jakby siłą rzeczy, ponieważ koreluje z cechą osobowości, jest jakimś warunkiem poprzedzającym wiarę w teorie spiskowe, a nie odwrotnie, że z jakiegoś powodu wiara w teorie spiskowe miałaby wzbudzać tą potrzebę poczucia wyjątkowości. Trudno sobie po prostu wyobrazić, jakby to mogło działać, aczkolwiek nadal nie jest to test wykazujący zależność przyczynową. Zależność przyczynową wykazuje się już w badaniach eksperymentalnych z użyciem manipulacji. To są badania trzecie i czwarte, które potem zostały podsumowane w małej metaanalizie. I w tych badaniach w sposób kontrolowany badacze starają się wzbudzić, podwyższyć na czas badania tą potrzebę czucia się wyjątkowym. I to w dwóch tych badaniach zostało zrobione w dwa różne sposoby. Wydaje mi się, że badanie czwarte zostało przeprowadzone dlatego, że wyniki z badania trzeciego były mało satysfakcjonujące. One też oczywiście, każde z nich było wcześniej zarejestrowane. To się robi, nie wiem, czy o tym wspominałem, ale tam się na przykład wrzuca te kwestionariusze i mówi się, jaka jest hipoteza i jakiego rozmiaru efektu statystycznego się oczekuje. I to się robi po to, żeby ustrzec się przed oskarżeniami o tak zwany HARKing, czyli hypothesis after results are known, czyli hipoteza po tym, jak otrzymaliśmy dane. Natomiast tutaj indukowano, przynajmniej starano się wyindukować. Z tego, co rozumiem, nie było wcześniej takiej metody, nieznana była autorom metoda wyindukowania tej potrzeby czucia się wyjątkowo, więc wymyślili swoje metody. I te metody były dwie. Jedna to po prostu było polecenie zastanowić się, napisać kilka zdań o tym, jak ważna jest wyjątkowość, jak ważne jest się wyróżniać. I była druga grupa, losowo przydzielona, osób, które miały to samo zrobić, ale względem konformizmu, jak ważne jest przystosować się do grupy. Drugi ze sposobów manipulacji, który występuje w badaniu czwartym, to jest przeczytanie. Przedstawiono osobom skrót artykułu naukowego nieistniejącego, który traktował o tym, jak dbanie o wyjątkowość przynosi pewne korzyści w życiu. I to część osób dostała ten artykuł do przeczytania, część nie. Oczywiście można się spierać, że można było na przykład dać warunek neutralny jeszcze zamiast braku warunku jako kontrolę. To poprzedzało takie zadanie, w którym badani otrzymali do przeczytania taki artykuł i ten artykuł można sobie przeczytać. On jest w materiałach dodatkowych. To jest fikcyjny artykuł traktujący o rzekomym wypadku, który wydarzył się w Mołdawii i zginęły tam osoby, które kiedyś należały do jakiejś partii opozycyjnej. W każdym razie jest to na tyle niejednoznaczne, że trudno powiedzieć, tak on też został zaprojektowany, trudno powiedzieć, czy wypadek miał związek z odniesioną korzyścią dla, dajmy na to, partii rządzącej, która miałaby tu ewentualnie służyć za to ciało spiskujące. I osoby miały odpowiedzieć na szereg pytań, które pod tym artykułem się znajdowały. Wszystkie one miały zmierzyć, jak bardzo uczestnik, uczestniczka uważa to wydarzenie za spisek. No i teraz po wykonaniu badań, tutaj we wszystkich tych badaniach te liczby uczestników to było około 200 osób dorosłych, głównie Francuzi, studenci. I o ile w pierwszym i drugim badaniu badało się korelację, korelacja, czyli jak wartość danej zmiennej wpływa na wartość drugiej, jeżeli chodzi o jakąś taką średnią. Natomiast w badaniach manipulacyjnych, ponieważ mamy dwie grupy losowo przydzielone, pomiędzy którymi zachodziła postulowana zmiana w tym jednym badanym parametrze, tutaj chodzi o potrzebę wyjątkowości. Badamy zależność zmiany, już nie absolutnych wartości, tylko zależność zmiany w stopniu, w jakim osoby przypisywały temu fikcyjnemu zdarzeniu przyczyny spiskowe od zmiany w tym indukowanym parametrze poczucia wyjątkowości. Tak się robi badania eksperymentalne, badania manipulacyjne w psychologii eksperymentalnej. Ogólnie rzecz biorąc, tą przyczynowość jest dużo trudniej zmierzyć. Tam jest potrzebnych więcej danych, żeby osiągnąć zadowalającą siłę statystyczną, ale ona została osiągnięta i ona została też podbudowana dodatkowo metaanalizą, w której spięto badania trzecie i czwarte. Natomiast efekt jest, jak to określali autorzy, marginalny, natomiast istotny statystycznie. No i to jest dość częsty wynik psychologii eksperymentalnej, no nie wiadomo do końca, co z tym zrobić. Wydaje się, że zależność zachodzi, tylko nie wiadomo, dlaczego ona jest tak mała. No i tutaj można się zastanawiać, czy faktycznie ta manipulacja indukowała tą potrzebę wyjątkowości, albo czy to faktycznie jest ten czynnik przyczynowy, czy też wiara w teorię spiskową jest zapośredniczona przez tak naprawdę inne zmienne bądź zespół bardzo wielu różnych zmiennych. Mnie się wydaje osobiście, że tych czynników wpływających na wierzenia spiskowe jest po prostu więcej. To nie jest jedyny i też on nie działa na wszystkich. Prawdopodobnie tylko część osób zmotywowanych w ten sposób. Czyli mamy te cztery badania, metaanalizę. Teraz możemy się zastanawiać nad tym, co to znaczy. A jeszcze zanim to zrobimy, to autorzy też wskazują na to, że w podobnym czasie ktoś inny Wykonał podobne badania i chwała im za to. Ci autorzy z kolei wykazali coś, czego Lantian i inni nie zmierzyli. Mianowicie pokazali, że ta potrzeba wyjątkowości zwiększa wierzenia spiskowe poprzez taki konstrukt teoretyczny, który się nazywa mentalność spiskowa. O nim może też kiedyś trzeba będzie opowiedzieć. Tylko wtedy, jeżeli mniejszość, a nie większość ludzi wierzy w daną teorię. Jeszcze raz, potrzeba wyjątkowości podnosi poziom wierzenia spiskowego. Ludzie częściej z tego powodu akceptują teorie spiskowe, żeby czuć się wyjątkowymi, tylko wtedy, kiedy wiedzą, że dana teoria nie jest popularna. Co się może wydawać oczywiste, ale to zmierzono bezpośrednio. To zmierzono bezpośrednio. I to tylko wzmacnia, że przynajmniej w części przypadków wiara w teorie spiskowe jest sposobem do spełniania tej psychologicznej potrzeby bycia wyjątkowym. No bo jaka to wyjątkowość, jeżeli już wszyscy w to wierzą, albo jeżeli zaczynam się orientować, że coś za dużo ludzi mówi o tej fajnej, ciekawej hipotezie, niepopularnej. Co by tu zrobić? <laughs> Chyba muszę znaleźć sobie inną, no bo to jest źródło zagrożenia dla tej unikalności. No i tak, tutaj wskazują autorzy oczywiście na inne źródła w literaturze. Potrzeba bycia wyjątkowym jest komponentem jednostkowego narcyzmu, bądź też takiego wielkościowego pojmowania własnego ja. To już zostało wcześniej potwierdzone, że narcyzm jest pozytywnie skorelowany z wierzeniem spiskowym. Wcześniej też w kontekście narcyzmu stwierdzono, że tym pośrednikiem pomiędzy jednostkowym narcyzmem a wierzeniami spiskowymi jest myślenie paranoidalne. A tutaj autorzy dodają jeszcze do tego potrzebę bycia wyjątkowym. Czyli widzimy też, jak ten artykuł sytuuje się w tych szerszych badaniach. To warto czytać w tych artykułach też te sekcje wprowadzające i dyskusje, ponieważ sekcja wprowadzająca, ona ma tak jakby za zadanie usytuować bieżące badania w kontekście co do hipotez. I tu się przeważnie, jeżeli to jest dobrze napisane, można dość dużo dowiedzieć o tym, jak wygląda obszar zainteresowań danej grupy autorów. Będzie to jakiś wycinek jakiejś większej całości. Natomiast na poziomie wyników, jak te wyniki konkretnie sytuują dane badania w szerszej literaturze, to już jest w części dyskusji bądź podsumowania. I tu się można bardzo dużo dowiedzieć o tym, jak w ogóle ta dziedzina wiedzy wygląda. Przykładowo autorzy wskazują, że może się wydawać nieintuicyjne, że to akurat potrzeba wyjątkowości jakoś wpływa bądź ma jakąś rolę przyczynową w wierzeniach spiskowych, ponieważ zostało wykazane wcześniej na przykład, że to autorytaryzm skrajnoprawicowy jest predyktorem wierzeń spiskowych, no ale z drugiej strony osoby o przekonaniach skrajno prawicowo-autorytarnych cenią konformizm jakichś norm społecznych, czyli teoretycznie nie powinny cenić aż tak bardzo indywidualnej wyjątkowości. I to mogłoby sytuować wynik tego badania jako w jakimś sensie częściowo sprzeczny, ale tutaj autorzy tłumaczą, że z drugiej strony nie wiadomo tak naprawdę jeszcze w tej chwili, jakimi czynnikami te przekonania skrajno prawicowo-autorytarne są powiązane z wierzeniami spiskowymi, bo same przekonania skrajno prawicowo-autorytarne też mają swoje wewnętrzne komponenty i to niektóre z nich mogą pośredniczyć w relacji. Czyli widzimy też, że rozsądnie napisany artykuł sam określa, jakie są ograniczenia stosowania tego wyniku. Podejmuje też dyskusję z potencjalną krytyką i dostarcza przynajmniej jakiejś takiej próby wskazywania, wykonywania gestów w kierunku potencjalnych wyjaśnień. A jeżeli z tym jest jakiś problem, no to czasem autorzy po prostu się przyznają, że nie wiadomo dlaczego wyszło tak, a nie inaczej. Te badania wydają się dobrze przeprowadzone i artykuł wydaje się dobrze napisany. Czyli dość ważne, że wspominają na przykład o potrzebie wyjątkowości pod względem tożsamości społecznej, a nie tylko jednostkowej. To jest też coś, co jest warte zbadania. Nie wiem, czy ktoś już od tamtego czasu to badał, na pewno się dowiem. No i oczywiście nieśmiertelny kontekst kulturowy. Dobra, pomęczymy tutaj tą panią, która tutaj się udzieliła w tej dyskusji. Niech będą jakieś tego konsekwencje. Okej, no chciałabym zobaczyć statystyki, kto chorował, zaszczepieni czy nie zaszczepieni. Chciałabym też poznać statystyki ludzi napływowych z Ukrainy. Jak się wchodzi na taki kanał, jak Nauka to Lubię, i się umieszcza takie komentarze, ale przecież ta osoba ma wybór pójść gdzieś indziej. No robi to pod tym filmem, dlatego że wie, kto takie filmy ogląda. Ja nie wiem, fajnie by było mieć na YouTubie taką informację przy każdym komentarzu, ile tego filmu ta osoba obejrzała. No ona pisze, chciałaby zobaczyć statystyki, kto chorował, zaszczepieni czy nie zaszczepieni, no ale o tym przynajmniej częściowo Tomasz Rożek mówi w tym filmie. Więc no chciałaby zobaczyć, no ale na tej chęci się skończyło. Brawo za łączenie faktów, liczby, liczby. No i tak, no dla inteligentnego człowieka coś będzie wynikało z tych danych. Nie spodziewam się tego po wszystkich. No na pewno jest taki element w tej komunikacji, w tym, jak ci ludzie do siebie tutaj tak metaforycznie puszczają oko, że tu nie chodzi o edukację, tu nie chodzi o uświadomienie nikomu niczego. Robią to dla siebie, żeby się czuć fajnie. Robią to dla tych łapek, ale z drugiej strony to jest takie trochę nawoływanie się. To jest coś, o czym wspominali autorzy w artykule, że nie zostało to w ramach tego artykułu zbadane. To jest takie nawoływanie się w głuszy, sygnalizowanie, to ja jestem. To ja jestem tutaj. Ja jestem z tych myślących, ja jestem z tych wyjątkowych. Pokażcie się pozostali, potwierdźcie moją wyjątkowość. Będziemy się poklepywać wzajemnie, będziemy się czuć nakręceni, napompowani i będziemy się odróżniać. I będziemy wiedzieć, że to my To my myślimy, a reszta to ci naiwni, te owieczki, ci łatwowierni. I rekrutujemy, rekrutujemy, ale ostrożnie. To nie może być bezpośrednie wykazanie naszej racji. Nie może być, po pierwsze dlatego, że nie mają racji, ale też jest w tym pewna taka, wydaje mi się, podświadoma, ale strategiczna oszczędność komunikatu, niejednoznaczność komunikatu, po to, żeby można go było zawsze zmodyfikować, zawsze powiedzieć, a to ja miałem na myśli coś innego, ale też musi on być wystarczająco taki wywrotowy, wbijający kij w mrowisko, żeby też nie wszyscy się na to nabrali. No bo jeżeli przekonam wszystkich, to już stracę tą wyjątkowość. Może tak być. Nie wiem, nie jestem w 100% przekonany, ale dzisiaj omawiamy ten dany artykuł, staram się jakby pracować z jego perspektywy i spróbować użyć go jako narzędzia tutaj. Czyli jest pewna rekrutacja, jest potwierdzanie społeczne. Ta osoba by tu nie weszła, gdyby nie wiedziała, że jakiś stopień potwierdzenia tu znajdzie. No ale ja mam nadzieję, że to widać. I ja mam nadzieję, że poprzez dobieranie się do tych mechanizmów będzie można, no bo jaki jest skuteczny sposób na zgaszenie zapału takiej osoby? To jest powiedzieć, widzę co robisz, widzę co robisz, widzę co się dzieje. Jeżeli damy radę skatalogować te mechanizmy, to będziemy mogli je pokazywać palcem. To oczywiście będzie jak hydra. Obetniemy jedną głowę, pokażemy jeden mechanizm, zostanie zastosowany drugi, ale ten zestaw, on jest ograniczony. Ja w to głęboko wierzę, że ten zestaw tak naprawdę składa się z jakiejś skończonej liczby narzędzi i one mogą wyglądać na inne. Ludzie się zaczynają powoływać na jakieś inne dane, zmieniać zdanie. Mnie się wydaje, że to się da szybko wychwycić, tylko trzeba to katalogować, trzeba to nazywać, bo taka osoba się po prostu zacznie w pewnym momencie wycofywać, bo to już nie jest, no, ja mówię o zrozumieniu i tak dalej, że tutaj nie ma jakiegoś takiego prostego podziału na oprawcę i ofiarę, ale jak osoba już staje przed opinią publiczną i mówi takie rzeczy, takie rzeczy implikuje i wpływa jakoś na, być może na ważne zdrowotne decyzje, to w takiej konfiguracji no już nie przesadzajmy z tą empatią, trzeba myśleć bardziej o tym kimś, kto to może przeczytać, kierować się, obnażając te mechanizmy, do tej osoby, która może być na to podatna. Natomiast ta osoba zdecydowała się napisać, powinna brać za to odpowiedzialność. Powinniśmy to identyfikować, nazywać, wytykać. Z szacunkiem. Retorycznie oczywiście możemy być bardzo stanowczy, jak najbardziej. Ja myślę, że trzeba wyjść od podobnego poziomu intensywności komunikatu, jaki przyszedł z drugiej strony, jak w taktykach negocjacyjnych i pokazać, widzę, co robisz. Jeszcze raz, widzę, co robisz i zwrócić się wtedy do publiki i powiedzieć, ja widzę, co ta osoba robi, wy też to zobaczcie, to jest udokumentowane, mamy dane. Badań na ten temat jest mnóstwo, za dużo materiałów dotyczących teorii spiskowych skupia się na treści, albo jakoś tak powierzchownie mówi o tym, jak to ci ludzie się boją, albo wykazują się jakimś niedoinformowaniem, albo że dotyczy to tylko jakiejś małej grupy w jakimś rysie psychotycznym, co oczywiście jest jakimś tam elementem, no ale to tak się rozrasta, że to nie może odpowiadać za już większość tego efektu. Że mnie się wydaje, że trzeba mieć narzędzia do tego, żeby identyfikować wszystkie te mechanizmy z całą ich złożonością. Informować zarówno te osoby, które już wykazują takie zachowanie, jak i te, do których może to przemówić, na co powinny zwrócić uwagę w swoim myśleniu, w swojej percepcji, w swoich założeniach, w tym, co uznają za oczywiste. Jak mówiłem, mam kilkanaście artykułów, za które się będę brał, w parę przeczytałem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no i widzimy się.